Hej, siemaneczko, witajcie, z tej strony GGILEON i to dzisiaj w sklepie dwudziestego pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego drugiego roku. No i co, zobaczmy, co dzisiaj będzie w sklepie. Uwaga, uwaga. Yy, Isabelle za tysiąc pięćset, proszę bardzo. Laska Mistrza Astrologii za osiemset, Axo za tysiąc dwieście, Bryne za tysiąc dwieście, Toporotl za pięćset, Trójząb lazur-, Lazurytowy za pięćset. Dalej mamy zestaw dowódca drużyny mechów za tysiąc osiemset, jeśli mamy dwie zielone motki, dowódca drużyny mechów za tysiąc sześćset, lotnia drużyny mechów za pięćset, seryjne siekacze za osiemset, drużyna mechów za pięćset, drużyna mechów za sto, drużyna potworów za sto, yy, Sklaxis za tysiąc pięćset, okej, to jest chyba jakiś rzadki powrót, ale nie jestem pewien. Oficer taktyczny za osiemset, zapamiętaj mnie za pięćset, czyli nadal mamy tą emotkę w sklepie, elektryczne podrygi za osiemset, styl grzbietowy za pięćset, podnosimy dach za dwieście, no i co, pakiet zadań awansu fantazmata i piłkarki, piłkarze powracają, e, i Dragon Ball też nadal w sklepie. Także co widzowie, jeśli sklep się podobał, to pamiętajcie, sub, dzwonek, łapka w górę, kod GGILEON w sklepie, a ja się z wami żegnam, siemaneczko.